Co ta nasza niuncia kombinuje?
Mogę tam patrzeć? Mm.
Już tak blisko się dosięgnąć nie da.
Chlebek mam.
Jaki?
Mm. Z pizzy.
A co dzisiaj śpiewałeś na jasełkach?
Mm. Kolendy.
Jakie?
I były tam ciasteczka.
No to jest najważniejsze, prawda?
Tak.
A jakie ciasteczka były?
Mm, różne.
Różne były?
Mhm.
A które ci najbardziej smakowały?
Twoje.
O, jak ja cię bardzo kocham. <laughs> A dlaczego ci moje najbardziej smakowały?
Bo są tam białni. Wiesz?
<laughs>
Kiedy żeś to złamał, Łukaszku?
A chyba wczoraj czy przedwczoraj.
Mm. No to do śmieci, po co to tu trzymacie?
No może by się przydało na coś. Czasami trzeba coś utwardzić i podłożyć.
Utwardzić.
Mhm. Nieraz mi było takie potrzebne i nie miałam.
Gdy niunia?
Hmm.
Co jesz?
Chlebek.
Jaki?
O, pizzy. Przepraszam, nie mogę za bardzo mówić, bo jem.
No właśnie, to lepiej zjedz, a potem pomówimy.
A, no, no, może, może tak, tutaj tata się może na coś przyda. Potrzebuję podpórki.
Czekaj, zobaczymy teraz, jak Niunia wstaje.
Ja znam jak kamerę.
Nie, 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 ty, ty teraz idź jeść, ty już porozmawiałeś ze mną.
Cześć!
Niunciu.
<laughs>
Wyłaź mi z tej kamery. <gasps> Ja ci popluję.
No co ty robisz, synek?
Nie pluj do kamery, bo przecież się pobrudzi cała. Nie wolno. No dobrze, możesz.
Tata.
Niunciu, no proszę cię, no wiesz co? No.
Nie, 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 nie.
Już tak blisko jestem, tak blisko jestem.
Nie, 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 nie. Mm, mm,
Jakby się do tego dorwać?
mm.
Co ty masz takie czerwone na podkoszulce?
Mm.
Co to jest tu? To? Co to jest, pytam się. Co to jest?
Mm.
Nie może...
To jest Michael.
To dlaczego jest na podkoszulce?
Potrzebowało. Mm. Mm. O. Mm. Mm, ja dla mnie miejsca. No małe już.
Wrzuć do kosza.
Chlebek? Same?
Daj mi gryza.
Masz nareszcie tego delfina.
Po co? Całego masz. Zjedz sobie.
Zostaw.
Nie. Kurde ci, bo jeszcze ja sobie bardzo pociągnie.